Dzień dobry. Dzisiaj będzie film, który moi odbiorcy lubią najbardziej, czyli film o tym, jak można oszukiwać na biżuterii. Chciałem powiedzieć o pierścionku, takim pierścionku, pierścionku z diamentem, przy pomocy którego jeden z moich klientów został oszukany. Co z pierścionkiem jest nie tak? Dwie rzeczy. Nie zgadzają się tylko dwie rzeczy, czyli nie zgadza się stop, z którego jest zrobiony pierścionek, no i nie zgadza się kamień, który był zadeklarowany, że w pierścionku się znajduje. Co jest nie tak ze stopem? Na szynie pierścionka jest deklaracja osiemnaście karatów. Po sprawdzeniu na spektrometrze okazało się, że spektrometr pokazał sześćset pięć. To jest możliwe w przypadku, w przypadku czternastki wykwaszonej albo, albo pokrytej galwanicznie warstwą jakiegoś metalu. To, to może się tak zdarzyć, że, że ta próba zostanie podniesiona ponad pięć osiem pięć. No ale oględziny pod mikroskopem tej cechy, tej właściwie deklaracji wykazały, że pod cyfrą osiem znajduje się cyfra cztery i literka K, czyli oznaczało to, że w tym miejscu wcześniej była deklaracja, oryginalna deklaracja czternaście karatów, która zgadza się z próbą złota, a następnie jakiś oszust na taką deklarację naniósł dodatkowo deklarację osiemnaście karatów i tak usiłował ten pierścionek sprzedać. A co jest nie tak z kamieniem? Kamień na pierwszy rzut oka wygląda świetnie. Do wyrobu dostar- został dostarczony taki certyfikat, certyfikat G I A oryginalny. Certyfikat wystawiony w roku dwa tysiące dwunastym w listopadzie, więc właściwie to jest certyfikat ważny jeszcze do końca listopada tego roku, dlatego że G I A zakłada, że przez dziesięć lat certyfikaty są ważne. Potem po tym czasie one są usuwane z bazy danych. Tutaj wpisując numer certyfikatu na stronie G I A znajdujemy ten dokument w wersji elektronicznej. No i dokument stwierdza tutaj oczywiście wymiary tego kamienia, masę jego jako jeden przecinek pięćdziesiąt jeden karata, barwę J, czystość S I dwa, szlif bardzo dobry, polerowanie dobre, no i brak fluorescencji. Oczywiście jest też, jest też na dole mapa kamienia, po której się można zorientować, czy to, czy to jest ten kamień. Jeżeli chodzi o kamień, który jest zamontowany w tym pierścionku, to Nie zgadzają się wymiary, kamień jest troszkę mniejszy, w związku z tym masa, którą, którą wyliczyłem, jest niższa i wynosi około jeden przecinek trzydzieści pięć karata. Nie zgadza się barwa, dlatego że barwa tego kamienia to jest barwa K, zgodnie z, z diamentami porównawczymi, które posiadam. Czystość się zgadza, czystość S I dwa, tutaj, tutaj nie mam wątpliwości. Jeżeli chodzi o polerowanie, to polerowanie tego kamienia jest słabe. Tutaj ewidentnie kamień jest niedopolerowany, jest bardzo duża ilość prążków polerskich na, na powierzchniach faset, dlatego no, nie można tego ocenić jako, jako dobre. No i ten kamień posiada bardzo słabą fluorescencję niebieską i nie posiada fosforescencji. Przynajmniej podczas obserwacji przy pomocy lampy U V dostarczanej przez G I A jako urządzenie do, do sprawdzania właśnie tych parametrów. Oczywiście mapa kamienia tutaj się kompletnie nie zgadza, ekstra fasety, które są na mapie, nie ma ich w kamieniu, niektóre wrostki mineralne, niektóre, niektóre innego rodzaju charakterystyki, które, które są zaznaczone na mapie, one po prostu w tym kamieniu nie występują. Sprawa wydaje się być oczywista, to nie jest ten kamień, być może ktoś pomylił dokument. Kolejna rzecz to badanie spektrometryczne, które wykazało, że ramanowskie badanie spektrometryczne, które wykazało, że widmo tego kamienia jest charakterystyczne dla kamieni syntetycznych. Następnie wykonałem kolejne, kolejne oznaczenia w, przy pomocy innych spektrometrów. One za każdym razem potwierdzały, że to jest kamień syntetyczny. I klient jeszcze dodatkowo udał się do innego laboratorium, gdzie potwierdzono mu także, że to jest kamień syntetyczny. Urządzenie Diamond View tutaj wskazuje, że w tych warunkach, które ono zapewnia, kamień ma fluorescencję powierzchniową charakterystyczną dla kamieni wyprodukowanych metodą H P H T oraz posiada fosforescencję, która jest charakterystyczna dla kamieni syntetycznych. Przy czym, tak jak kiedyś mówiłem wcześniej o syntetykach, że około dwa tysiące piętnastego roku nauczono się usuwać z nich fluorescencję i fosforescencję i to jest najprawdopodobniej ten, ten przypadek. Z kamienia usunięto silną zieloną fluorescencję i, całkow-, i prawie całkowicie usunięto fosforescencję. Widać tylko przy pomocy specjalnych, specjalnych urządzeń. Jeżeli będę miał dostęp do kamienia w przyszłości, to będę starał się sprawdzić urządzenia bazujące na obserwacji fosforescencji i fluorescencji, czyli na przykład Sherlocka Holmesa albo, albo inne urządzenia tego rodzaju. No i zobaczę, czy one, czy one rzeczywiście poradzą sobie z tym kamieniem, czy też nie. Zawsze w takich sytuacjach, w których mój klient zostaje oszukany, zachęcam, żeby zgłaszać to organom ścigania. Jeżeli nawet oszusta nie uda się ukarać, to przynajmniej może uda się go przestraszyć, żeby się dwa razy zastanowił nad tym, co, co sprzedaje i że nie powinno się tego robić, szczególnie że sprzedała to firma przy pomocy, że za pośrednictwem portalu aukcyjnego, więc tam niby można dochodzić tych, tych praw związanych ze zwrotem takiego towaru nieodpowiadającego umowie przy pomocy regulaminu tego, tego portalu, ale mimo to fajnie trochę uprzykrzyć życie oszustom, po to, no, żeby nie było, nie było im tak, im tak łatwo i żeby się zastanowili dwa razy, czy rzeczywiście warto za te nieprzyjemności, które mogą mieć, czy warto dalej oszukiwać ludzi.